Last Christmas I gave you my heart. Siemka, lecimy ze świątecznym contentem. No i powiem Wam szczerze, że nie jestem jakoś specjalnie świąteczną osobą, ale no czego nie robi się dla swoich widzów i obserwatorów, więc dla Was <laughs> wszystko. I nawet zostałam zmuszona przez mojego męża do choinki. Sama ją ubierałam, uwierzycie w to? Szok. Tyle lat, tyle lat nie miałam choinki w domu, nie mieliśmy, ale mój mąż w końcu się uparł, kupił i jeszcze kazał mi ją ubierać. To jest znęcanie się, nie? Ja myślę, że to jest znęcanie się. <laughs> Ale dobra, mam dla Was dwa przepisy na likiery w takim klimatycznym, świątecznym, zimowym klimacie. Będzie to piernikowy z taką nutką czekolady orzecha i będzie też likier cynamonowy w kolejnym filmie. Dzisiaj zaczniemy od likieru piernikowego i zaraz przejdziemy do tego, co potrzebujemy właśnie do jego wykonania. Po pierwsze, potrzebujemy pieska, który będzie nam towarzyszył i będzie chciał z nami robić takie pyszności, bo tutaj Józia robi wszystko, żeby ze mną wykonywać te przepisy. Tym razem likier będziemy robić na bazie ciemnego rumu. Oczywiście, jeśli nie macie, nie lubicie albo nie chce Wam się kupować dodatkowo, to może to też być na wódce, ale polecam jednak zainwestować w ciemny rum. Potrzebujemy nutellę, 300 ml mleka, 200 ml śmietanki słodkiej 30%, przyprawę do piernika, najważniejsza część tego <laughs> likieru, cukier zwykły, no jakąś buteleczkę, łyżkę, garnek, no i jakiś palnik. No i przechodzimy od razu do wykonania. Dobra, lecimy z wykonaniem. Zaczynamy. Wlewamy sobie mleko do naszego garnka. 300 ml, tak jak mówiłam wcześniej. 200 ml śmietanki słodkiej. Tak, to mamy. I teraz najważniejsze rzeczy. Zaczniemy sobie od przyprawy piernikowej. I tutaj myślę, że tak około 3 łyżki tej przyprawy sobie wrzucamy. Jaka fajna. Starajcie się szukać jakiejś takiej lepszej tej przyprawy, żeby jednak ona miała nie jakieś tam sztuczne rzeczy, tylko tutaj faktycznie mamy ziele angielskie, goździk, kminek, kolendra, cynamon, gałka muszkatołowa, imbir, więc tutaj to jest dosyć fajna przyprawa, tak mi się wydaje przynajmniej. Ile już dałam tych łyżek? Dwie? Tak? <laughs> Nie mogę <laughs> zacząć gadać w trakcie.
Dobra, mamy te 3 łyżki. Tak mi się wydaje, że to będzie ok. Pamiętajcie, że w razie czego zawsze można pod koniec dodać, tak? Bo to nie sprawia nam problemu, a lepiej dać mniej na początek, a ewentualnie później dorzucić. Dodajemy do tego łyżkę cukru i 3 łyżki nutelli. Mam nadzieję, że mi się to uda. Dobra. I teraz jak to wszystko dodacie, jeszcze nie dodajemy alkoholu, no to sobie to fajnie podgrzewamy, rozpuszczamy tą nutellę na takim średnim ogniu. Pamiętajcie, żeby tego nie zagotować. To ma się fajnie rozpuścić, ma być ciepłe, ale no nie gotujcie tego jakoś specjalnie. I zaraz przejdziemy do dalszej części, czyli do dodania alkoholu. Zanim dodacie alkohol, to musi to przestygnąć, tak? Czyli widzimy się za chwilę. Czyli za sekundę. Okej, ja nie mogę po prostu pozbyć się mojego pomocnika, ona ciągle wraca, <laughs> więc postanowiłam ulec i będziemy tak nagrywać. <laughs> Okej, ja już mam to rozpuszczone, ostudzone i dodajemy rum bądź wódkę, to już zależy jak wybierzecie, ale polecam jednak wybrać ten rum. Myślę, że tak od 200 do 300 ml, to wszystko też zależy jak chcecie, czy słabsze, czy mocniejsze. Ja zawsze robię te 200 ml, jak pamiętacie z poprzednich likierów, a tym razem chcę troszkę zaszaleć i zrobimy 300 ml. Czyli lecę na oko, mamy tu pół litra, więc gdzieś tam troszkę więcej niż połowa. Może mi się uda. Kurde. Dużo tego rumu. <laughs> Józia, co ty taka zainteresowana? Boże, ile to już będzie, Michał? To już będzie na razie połowa, nie? To tak jeszcze trochę. Dobra. Tyle chyba będzie git, nie? Tak mi się wydaje. W sumie spróbujemy, zawsze można dolać. I bierzemy się za przelewanie. Ok, tak jak Wam mówiłam, dałam troszkę tej przyprawy mniej, dałam te 3 łyżki. Myślałam, że to będzie wystarczająco, ale po dodaniu rumu, bo przed dodaniem rumu to było ok, ale po dodaniu rumu brakuje mi tego smaku, więc dodajemy jeszcze, myślę, że spokojnie jeszcze 2 łyżki. Widzicie? Tutaj lecimy na żywo, to nie ma tak. I myślę, że teraz będzie ok. Przemieszać sobie to, bo jednak ten rum to trochę rozcieńczył. <laughs> Rum tam rozcieńczył nalewkę. Czekajcie.
No. I teraz tak. I teraz jest ekstra, czyli jednak 5 płaskich łyżek. Dobra? Ustalamy. 5 <laughs> płaskich łyżek. Myślałam, że 3 będą wystarczające, ale jednak nie. Teraz jest idealnie. Dobra, przelewamy. Michale, podaję Ci te rzeczy. Trzymajcie kciuki, bo jak wiecie, bardzo lubią mi się wylewać różne rzeczy. Okej. Uda się, nie uda, uda się, nie uda. Dobra, jeszcze trochę. <laughs> Było blisko! O nie. Dobra. No i testujemy. Trochę tutaj nasyfiłam przez to wszystko. Dziękuję, Michale. Dziękuję. Wygląda ekstra, powiedzcie, że nie. Cudo, cudo, świąteczne cudo. W ogóle pachnie jak piernik, naprawdę. Pachnie jak piernik. Naprawdę super. No, powiem Wam, to jest coś przepysznego. A ty, nawet Józia jest zachwycona. Ona jest po prostu tak zachwycona, że musi dać głos. Tak? Jest to pyszne, jest to cudowne. Józia jednak stwierdziła, że musi kogoś obszczekać. Powiem Wam, to jest piernik, który jest po prostu w płynie. I do tego ma procenty. Co może być lepszego w święta? Powiedzcie mi. Co może być lepszego w święta, jak piernik w płynie z dodatkiem alkoholu? <laughs> Naprawdę musicie ten przepis zrobić na święta. Jest to też super pomysł na dodatek do prezentu, bo jest to coś, co zrobiliśmy sami, jest to pyszne i naprawdę jest świetnym dodatkiem. Jeśli to przelejecie do jakiejś fajnej buteleczki, dacie wstążeczkę, jakąś dedykację czy coś w tym stylu, bardzo Wam to polecam. Przepysznie smakuje. Pamiętajcie, że jednak 5 łyżek tej przyprawy, nie 3. No i nic. Róbcie, dajcie znać, jak wyszło, czy Wam też tak smakowało. Dla mnie to jest naprawdę coś ekstra. Chyba jeden z lepszych teraz likierów, które, no sobie zrobiliśmy tylko 2, ale <laughs> dajmy go na pierwszym miejscu, tak? Muszę się jeszcze raz napić. Pyszne. I spróbujcie z tym rumem, bardzo Was o to proszę. Zaryzykujcie z tym rumem, bo moim zdaniem to ma tutaj duże znaczenie. O, Michał tu... <laughs> Michał też chce spróbować. Chyba go zachęciłam. Zapraszam Was na mojego Instagrama, na mojego TikToka. Subskrybujcie mnie tutaj na YouTubie. Będzie kolejny przepis cynamonowy następnym razem też w klimacie świątecznym, który będę robić pierwszy raz, więc też zobaczycie, czy mi wyjdzie. No i do zobaczenia właśnie w tym kolejnym filmie. I do zobaczenia w święta. <laughs>